Już jest, banner Yelan. Mam nadzieję, że każdy z was sobie chociaż jedną sztukę dropnie. Bo to nawet nie jest kwestia tego, że można. To trzeba. No żartuję oczywiście. Dropcie to, co się wam podoba. Ale Yelan jest giga potężna i warto sobie jedną ogarnąć. Dzień dobry, to ja R trzy D. Dziś porozmawiamy sobie o Yelan. Postaram się wam pomóc, jak ją zbudować, żeby biła dużo i często. Jeszcze tylko wspomnę, że jest to poradnik, jak zbudować postać, a nie audiobook z czytania opisu skilli. Bo po obejrzeniu kilku poradników mam wrażenie, że osoby skupiają się bardziej na opisie skilli niż na samym buildzie, broniach, teamach, rotacjach i tak dalej. W każdym razie ja w moich poradnikach skupiam się bardziej na buildach, rotacjach, teamach, broniach i tak dalej. A opis skilli możecie sobie w każdej chwili przeczytać w grze. Jeśli Ci się spodoba, zostaw suba i lajka. Będę bardzo wdzięczny. Przejdźmy do budowania naszej Yelan. Budowanie każdej postaci zaczynamy od wbicia maksymalnego ascendu, jaki jesteśmy w stanie. To jest najważniejsze. Niektórzy zaczynają budowanie postaci od tyłu i zaczynają najpierw farmić artefakty, później coś innego, później coś innego. Nie. Najpierw ulepszamy postać na maksymalny dostępny level. Ja osobiście wbijam maksymalny ascent i zostawiam na osiemdziesiątym levelu, bo uważam, że różnica między osiemdziesiątym pierwszym a dziewięćdziesiątym levelem z maksymalnym ascendem jest znikoma, a kosztuje bardzo dużo. Ale to jak ktoś lubi. Niektórzy lubią mieć ładne dziewięćdziesiąte levele. Raczej na pewno wiecie, co trzeba zrobić, żeby ulepszyć Yelan na maksymalny level. Wystarczy nam boss Chasmu i muszelki. I tyle. Gdy mamy już odpowiedni level na naszej Yelan, zabieramy się za broń. No i jaką broń dać naszej Yelan? Na sam start was zaskoczę, bo jej dedykowana broń wcale nie jest najlepsza. Co? Tak, to znaczy jej sygnaturka jest na nią najlepsza, ale nie w każdej sytuacji. Po kolei. Aqua Simulacra jest najlepszą bronią na Yelan w większości przypadków. Ale istnieje też taki łuk o nazwie Elegy of the End, czy tam For the End. Nieistotne, to jest łuk Ventiego, którego każdy nienawidzi, bo był na banerze z Homą. Jeśli ktoś ma ten łuk, to najprawdopodobniej przegrał po prostu na Homę. Unlucky sytuacja. I okazuje się, że Elegy jest najlepszą bronią na Yelan, ale tylko w W A P teamach. W A P teamy, czy na przykład Sutao. Z tym łukiem sama w sobie Yelan bije mniej, to oczywiste. Ale bufuje nam drużynę, ma też Energy Charge, co powoduje, że jest łatwiej nam nią naładować. Więc jest giga dobrą bronią. W dalszej części poradnika dowiecie się, dlaczego Energy Charge to najważniejszy stat na Yelan. Ważniejszy nawet od H P. Ale póki co nie odbiegajmy od tematu, zostajemy na razie przy broniach. Jej dedykowana broń, czyli Aqua Simulacra, jest najsilniejszą bronią, jeśli chodzi o damage personalny Yelan. Z tym łukiem sama w sobie Yelan bije znacznie więcej, tak około piętnaście do trzydziestu procent. Ale pojawia nam się problem z energią. A uwierzcie mi, ją bardzo ciężko naładować. Balansowanie Energy Charge'em jest jedną z najtrudniejszych, a zarazem najważniejszych rzeczy na Yelan. Przy artefaktach powiem na ten temat trochę więcej. No dobra, ale nie każdego stać na złotą broń. Jakie mam inne alternatywy takiego free-to-playa? Każdy z nas tutaj zebranych ma na koncie Favonius Warbowa. Był za quest z Mondstadt, wystarczyło pokonać smoka Ventiego, wiecie, o co biega. Początek gry i takie tam. I okazuje się, że Favonius Warbow darmowy jest najlepszą opcją na Yelan. Jest trzecim najlepszym łukiem. Nawet nie ma co się męczyć z innymi łukami. Nawet jeśli będzie biła jakieś trzy procent więcej od takiego Favoniusa, to Favonius gwarantuje nam energię, która na Yelan jest bardzo ważna. Macie tutaj jeszcze listę broni na Yelan, gdyby kogoś interesowały jakieś inne bronie, o których nie powiedziałem, a my przechodzimy dalej. Teraz musimy ulepszyć jej talenty. I tak właśnie ulepszajcie wasze postacie. Pierwsze róbcie ascent, później ulepszajcie broń, Potem talenty i na sam koniec dopiero artefakty. Bo już kilka razy miałem takie przypadki, jak oceniałem konta widzów na streamie, że ktoś już miał artefakty, farmił od miesiąca, a postać biegała sobie z levelem siedemdziesiątym, talenty sześć, pięć, cztery i tym się w ogóle grać nie dało. Pamiętajcie, ascent, broń, talenty, artefakty. Taka kolejność. Najważniejszy w przypadku Yelan jest ult. Od niego zaczynamy. Musimy go zrobić na najlepiej dziesiątkę, a jeśli komuś szkoda korony, to na dziewiątkę starczy. E też jest bardzo istotne, bo bije sporo i jest praktycznie w każdej rotacji, więc też ulepszamy na przynajmniej ósemkę. A normal ataki to bardzo zależy. Ja osobiście mam je na dziewiątkę, ale w waszym przypadku może nawet zostać na jedynce. Dlaczego? Bo Yelan ma taką mechanikę, w której raz na jakiś czas używa szybkiego, wzmocnionego strzału, który widzicie właśnie teraz na ekranie. Używanie tego w normalnych rotacjach nie jest konieczne, ale możecie śmiało z tego korzystać. Damage z tego wzmocnionego charge ataku skaluje się z atakiem. Więc jeśli używacie tego wzmocnionego charge ataku, możecie sobie spokojnie ataki podbić nawet do ósemki, dziewiątki. A jeśli nawet nie wiedzieliście, że to istnieje i nigdy z tego nie skorzystacie, możecie śmiało skipnąć normal ataki i zostawić sobie je na levelu jeden. No i dodam jeszcze taką notkę, że ten wzmocniony charge attack ładuje się, gdy nie jesteśmy w walce. A gdy już w walce jesteśmy, to regeneruje się on po trafieniu przeciwnika z E. Ale uwaga, mam na to tylko trzydzieści cztery procent szans. Jest to dziwna mechanika R N G i trochę bez sensu. Ale to takiej formie ciekawostki. To skoro talenty mam za sobą, to weźmy się w końcu za te artefakty. Na sam start warto powiedzieć, że Yelan skaluje się tylko z H P. Statystyka ataku nie robi zupełnie nic. No chyba że ktoś buduje fizyczną Yelan. Fizyczna Yelan. Uuu, na to świat jeszcze nie jest gotowy. Więc zapamiętajcie, że atak na Yelan jest zupełnie bezużyteczny. Powiedzmy teraz co nieco o setach artefaktów. Widziałem taką modę na two set Hydro, two set Tenacity. Nie, nie ma opcji. W grę wchodzi tylko i wyłącznie emblem. No chyba że nie macie żadnego emblema i tymczasowo, póki farmicie emblema, dajecie jej two set Hydro i two set Tenacity przykładowo. Bo w sumie four set emblem i dwa two sety, wspomniane wyżej, mają podobny damage. Ale tu chodzi o tą energię. Energia w przypadku Yelan jest często bardzo pomijana. I gdy ktoś mało doświadczony zerka sobie na Yelan, to patrzy, ile ma H P, ile krytów i na tej podstawie ocenia damage postaci. No i fajnie, bo od tego skaluje się damage. Ale osoby bardziej zaawansowane zerkną też na Energy Recharge, który jest mega istotny. Dlaczego o tym tak trąbię? Bo każda sekunda bez ulta, kiedy czekacie na energię, to jest ogromna strata damage'a. Lepiej bić ultem mniej, ale mieć tego ulta zawsze, niż bić dużo więcej tym ultem i mieć go raz na trzy rotacje. No dobra, dobra, Red. Gadasz ciągle o tym Energy Charge'u, więc ile ja muszę mieć Energy Charge'u na swoje Yelan, żeby było git? Wystarczająco. Ale ile wystarczająco? Nie zrozumcie mnie źle. Ja nie wiem, jak będziecie grać swoją Yelan. Z jaką bronią, z jakim łukiem, w jakiej drużynie. To jest cała magia Yelan. Nie da się jednoznacznie powiedzieć, ile potrzebujecie mieć Energy Charge'u. Jednym wystarczy sto pięćdziesiąt, a inni będą potrzebować dwieście. Więc w magicznym powiedzeniu wystarczająco chodzi o to, żebyście mieli ulta zawsze. I to wy sami musicie sobie pograć tą Yelan i zobaczyć, jak często i ile wam brakuje do ulta. Jeśli wasza Yelan po całej rotacji ma połowę paska ulta, to znaczy, że dużo jej brakuje. A jeśli brakuje tylko troszeczkę, tak pici pici, to wystarczy tylko kilka procent dorzucić Energy Charge'u, żeby ten ult był zawsze. Sprawa z H P i krytami jest nieco prostsza. trzydzieści tysięcy H P to fajna ilość. Pewnie w Z teamem, z pasywką, bo tam pasywka daje wam H P dodatkowe, będzie miała trzydzieści coś, pewnie trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, zależy. I to jest dobra wartość. Starajcie się, żeby wasza Yelan miała powyżej trzydziestu tysięcy H P bazowo, bez żadnych buffów drużynowych. Jeśli chodzi o kryta, to bez broni nadkryta, podkreślam, bez broni nakryta, stosunek crit rate'u do crit damage'u powinien wynosić sześćdziesiąt do stu dwudziestu, czyli jeden do dwóch. To jest idealny stosunek crit rate'u do crit damage'a. A jeśli mamy broń na kryty, czyli tak naprawdę Aqua Simulacre, to zalecałbym osiemdziesiąt crit rate'u i dwieście crit damage'u wzwyż. No i uważajcie na ten crit rate, pamiętajcie, żeby był wysoki, bo już nieraz widziałem Yelan, która miała czterdzieści crit rate'u i trzysta crit damage'u i to wyglądało fajnie, wow, trzysta crit damage'u, no a krytuje rzadziej niż, no wiadomo co, niż Childe. No i wracamy do tematu Energy Charge'u. Na oko, jeśli gracie z Xingxiem, możecie spokojnie trzymać sto trzydzieści sto pięćdziesiąt Energy Charge'u, tak plus minus. Jeśli gracie samą Yelan, to oj sto pięćdziesiąt procent wzwyż raczej trzeba posiadać. Podkreślam, raczej to są spli-, przybliżone wartości i sami musicie wyczuć, czy macie ulta, czy nie macie ulta. No dobra Red, ale brakuje mi tego Energy Charge'u, a nie mam go jak dać. Nie chcę dawać Favoniusa Warbowa, chcę mieć Aqua Simulacre, a ulta nie mam. To śmiało możesz zmienić H P Klepsydrę na Energy Charge Klepsydrę. Czy tam Sans, jak kto woli. W substatach też możesz dawać więcej Energy Charge'u kosztem kryta i H P, nie bój się tego. Twoja Yelan będzie bić mniej, ale zawsze będzie mieć ulta, a o to w tej postaci chodzi. Więc podsumujmy sobie to wszystko. Bez broni na kryty sześćdziesiąt do stu dwudziestu, trzydzieści tysięcy H P i wystarczająco Energy Charge'u, by ulta mieć zawsze. Z bronią na kryta zalecałbym osiemdziesiąt do dwustu wzwyż. I uważajcie na ten Energy Charge. Zanim przejdziemy do omówienia drużyn, przelecimy sobie jeszcze konstelację. C jeden jest giga dobra. Oglądacie ten film i wiecie, o co chodzi z tym Energy Charge'em, więc nie będę do tego wracał. I C jeden może nie daje nam Energy Charge'u wprost, ale daje nam dodatkowe użycie E. dwa E generuje nam więcej energii niż jedno, co powoduje, że mamy mniejsze zapotrzebowanie na Energy Charge w artefaktach. Co powoduje, że możemy dać więcej H P i więcej kryta, co zwiększa nam damage. Dodatkowo samo w sobie E bije sporo, a z faktu, że mamy dwa, no to bijemy w rotacji też więcej. Więc czy C jeden jest worth? Pół na pół. Można w to inwestować. Nie daje to nam statystyk wprost, ale wspiera damage Yelan bardzo fajno. Ale czy wishowałbym po C jeden specjalnie? Raczej nie. Przy dobrym managemencie Energy Charge na C zero ulcem nie ma problemów. C jeden zwiększa nam troszkę damage i jest fajna, przyjemna dla osób, które właśnie mają z tym Energy Charge'em problemy. Ale C zero Yelan jest postacią kompletną i nie potrzebujemy C jeden, żeby dobrze się nią bawić i wyciągnąć z niej sto procent. C dwa jest za to troszkę skomplikowana, bo zwiększa nam aplikację Hydro, w skrócie. Uproszczę wam to tak, żeby było to dla was przystępne. C zero i C jeden nakładają mniej wody od takiego Xingxia. Na C zero mamy dodatkową aplikację Hydro dla Yelan, dzięki czemu Yelan może być supportem dla Hu Tao sama w sobie. Na C zero i C jeden Yelan nakłada troszeczkę za mało wody dla naszej Hu Tao, co może utrudnić wapowanie Hu Tao. Dwójka rozwiązuje ten problem i jest gitem. Poza samą zwiększoną aplikacją Hydro zwiększa nam się też damage całkowity o jakieś dwadzieścia pięć procent, więc C dwa jest giga potężna i głównie działa fajnie z Hu Tao.
Następne konstelacje to dodatek. Warto też wspomnieć, że C cztery zwiększy H P całemu party, co jest mega ciekawe. Najlepsze, najlepsze połączenie do Hu Tao, Zonga czy takiego Ayato. C sześć to odklejka i Game Breaker. W skrócie, po użyciu ulta następne normal ataki Yelan są tymi wzmocnionymi charge atakami, wiecie, tymi co pokazywałem wcześniej. To jest totalna odklejka i śmiało można mówić o najsilniej, jednej z najsilniejszych konstelacji w grze. Więc podsumowując, czy warto wishować po konstelację Yelan? C zero to postać kompletna i nie potrzebujemy żadnej konstelacji, żeby wyciągać sto procent z Yelan. Głównie skupiałem się na zwiększeniu damage'a i wygody. Są giga fajne, ale nie są konieczne. Yelan na C zero jest tak samo cudna jak na C sześć. No może prawie. No dobra, przechodzimy teraz do naszych drużyn. Yelan jest bardzo, bardzo, bardzo flex postacią. Można ją śmiało dać do większości drużyn i w większości odnajdzie się świetnie. A w jakich teamach sprawdza się najlepiej? Jednym z moich ulubionych, a zarazem najsilniejszych teamach jest Double Hydro. No tak właściwie każdy z was będzie mógł sobie ogarnąć team Double Hydro, bo Xingqiu będzie z nią na banerze, więc to nie problem. A jak to działa? Dajemy do teamu Yelan i Xingxia razem i do tego dorzucamy cokolwiek, co nam się podoba. Może to być jakaś Hu Tao z Zongiem, może też być Yoimiya, Diluc, Yanfei, z tych Pyro postaci, może też być Sucrose, Fiszka, Beidou pod Taser, Kuki, Kazuhar, wszystko, wszystko. Możecie do Double Hydro dorzucić sobie wszystko. Póki prokuje ulta Yelan i Xingxia, jest dobrze. Ale Double Hydro moim zdaniem zdecydowanie najlepiej działa z Hu Tao i z Raiden. Ogromną zaletą tego teamu jest to, że Xingqiu świetnie ładuje Yelan, przez co mamy mniejsze zapotrzebowanie na Energy Recharge. Doskonale wiecie, jak Energy Recharge jest ważny. No dobra, a co jeśli nie chcę grać Double Hydro, nie chcę grać Yelan i Xingxia razem, bo na przykład mi nie dropnął, nie lubię go, nie mam go zbudowanego lub jest mi potrzebny gdzieś indziej. W takiej sytuacji Yelan musi mieć więcej Energy Recharge'u. A teamy dla niej to na przykład Yelan, Raiden, Kazuha i Benek. Możemy też śmiało zagrać Rational Raiden, czyli Raiden, Yelan, Xiangling, Bennett. Yelan do Rational Teamu jest nieco gorsza od Xingxia. No ale gdy Xingxia potrzebujemy gdzieś indziej, na przykład do Hu Tao, to Yelan go zastąpi na spokojnie. Możemy też Yelan wepchać do jakichś Electrocharge Teamów, na przykład z Beidou i Fiszką, lub po prostu grać z inną postacią Double Hydro, na przykład z Ayato, z Kokomi i tak dalej. W skrócie, Yelan daje wam ogromną swobodę. Możecie grać ją gdzie chcecie, jak chcecie, działa wszędzie, dopóki wasza postać main prokuje jej ulta. Pamiętajcie tylko o energii. Dla osób, które właśnie dotrwały do tego momentu, mam jeszcze dwie szybkie rady. Jest to całkiem oczywiste i intuicyjne, ale może ktoś nie wiedział. Jak gracie Yelan i Xingxia, to gdy Xingqiu użyje E, to generuje energię. Zamieńcie wtedy szybko postać na Yelan i kliknijcie ulta. Wtedy ta energia zgenerowana przez Xingxia trafi do Yelan już po ulcie, co zapewni wam więcej energii. Jest to całkiem fajne. Druga rada jest taka, żeby używać najpierw ulta, później E, bo E ma taką właściwość, że jeżeli ult jest aktywny, ult Yelan oczywiście, to E po wszystkich przeciwników trafionych z E ult trafia, co jest mega fajne. No, to chyba tyle. Cały poradnik. Czy ja o czymś zapomniałem? Chyba nie. Gdybym o czymś zapomniał lub mielibyście jakieś dodatkowe pytania, to wpadajcie na streamy. Są codziennie. Wiecie o tym. Gdy dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści duże serce. Zapraszam też na codzienne streamy w godzinach popołudniowych, jeśli macie jakieś pytania lub o czymś zapomniałem. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Papatki.